Złotoryja, stolica polskiego złota. Złotoryja to 16-tysięczne miasto leżące w zachodniej części województwa dolnośląskiego. Jest najstarszym, lokowanym na prawie niemieckim, miastem w Polsce. Powstanie, rozwój i znaczenie zawdzięcza wydobyciu złota, później rud miedzi i bazaltu. Do dziś w rzece i ziemi można znaleźć samorodki złota. Malownicza okolica gór i Pogórza Kaczawskiego wpływa na wyjątkowość tego miejsca. W pobliżu znajdują się nieczynne wulkany Wilkołak, Ostrzyca oraz usytuowany na stożku wulkanicznym zamek Grodziec. Atrakcją jest również skansen górniczo-hutniczy w Leszczynie z zabytkowymi piecami do wytopu miedzi. Na wzgórzach bazaltowych tworzą się ciekawe zjawiska geologiczne, jak organy wielisławskie czy róża bazaltowa. Miasto rozwija się gospodarczo. Usytuowane 12 km od autostrady A4 posiada własne tereny włączone do Legnickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej oraz trakcję kolejową. Wkrótce rozpocznie się budowa obwodnicy miasta, dzięki której poprawią się zdecydowanie warunki do inwestowania. Na terenie strefy ekonomicznej działają firmy polskie i zagraniczne z branży budowlanej produkujące elementy uszczelniające AGD, miniaturowe modele pojazdów oraz ekrany multimedialne. Już wkrótce zostaną uruchomione zakłady produkujące pojemniki na części samochodowe oraz masy bitumiczne. Świadkami historii miasta są liczne zabytki. Mury obronne z basztą kowalską, renesansowe kamienice, wyjątkowe fontanny, kopalnia i Muzeum Złota. W mieście znajdują się zabytkowe kościoły. Największy pod wezwaniem Narodzenia Najświętszej Marii Panny posiada wieżę widokową, z której roztacza się wspaniały widok na miasto oraz góry i Pogórze Kaczawskie. Złotoryja posiada znakomitą bazę sportowo-rekreacyjną, kąpielisko, nowoczesną halę sportową, kompleksy boisk z siłowniami, korty tenisowe oraz strzelnice sportowe.
Aktywnie działa blisko 20 klubów sportowych, gdzie młodzież i dorośli trenują różne dyscypliny. Sport uprawiają również osoby starsze, skupione w programie Aktywni 50+. W mieście odbywa się wiele cyklicznych imprez. Dni Złotoryi z Mistrzostwami Polski w płukaniu złota, bieg szlakiem wygasłych wulkanów, piknik napoleoński oraz zlot fanów Ewy Farny. Wartością miasta są nie tylko walory turystyczno-rekreacyjne oraz bogata i ciekawa historia. Miasto zapewnia znakomite warunki pod inwestycje przemysłowe i budownictwo mieszkaniowe. Złotoryja to piękne, nowoczesne i malowniczo położone miasto, które tętni życiem dzięki otwartym i aktywnym mieszkańcom. Zapraszamy do stolicy polskiego złota. www.złotoryja.pl.